Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj y, kupiliśmy, mm, mm, ja kupiłem tego stunta, tego, te, ten samolot, no wiecie. Y, dziwnie się nim lata. Niestety nie mamy karta, więc tego samolotu nie obrabujemy. W ogóle dzisiaj ze mną jest Ma ten, Oli, jak to, Oliwier i Marcel. I przywitajcie się.
No dzień dobry!
No, Oliwier.
Dobry.
Ej, wyjdźcie, bo nie wyjdziemy stąd. Ja idę, nie wiem jak wy. Dzisiaj nagrywamy od...
Dobra, wychodzimy.
Yy, dzisiaj nagrywamy odcinek, jak kupiłem tego stunta. I yy, Marcel, Marcel, wejdź na niego. Yy, coś się jakby zlagowało.
Dobra. Mhm.
A tu się nie da wejść na to chyba.
To odpycha. O, Jezus Maria.
Ej, wsi wsiadajcie, wsiadajcie!
Weź, weźcie nim prosto, tak.
Wsiadajcie, wsi
Jezus, co ty robisz nim?
wsiadajcie na niego.
Będzie odcinek, bawimy się tym helikopterem. X D.
O, iks de.
Wsiadajcie!
Zobaczymy, czy jest rozwalarny. Ej, poleć, Dominik.
Ale to musicie...
Jezu, co ty robisz? Dobra, leć.
Teraz to ci... No.
O, co ty tym robisz?
Zobaczymy, czy jest rozwalarny.
Ej, dobra widzowie, jak widzicie, fajnie się tym bardzo lata. Ja lecę w niebo.
O, dostałem.
Ej, ja lecę w niebo i zrobię Mayday, i zrobię Mayday, patrzcie. Ole ładny widok, Mayday, Mayday, spadam, widzowie, patrzcie. Mayday, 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 Mayday.
Uuu, i się rozbije się helikopter. Ej, a to jest dwuosobowe?
No.
Nie, to jest jednoosobowe.
Chodź, Marcel, na pyrkę.
Pyrkę? To
Ej, ja chciałem polecić z was.
pyrkę, ona pyrkę.
Nie, nie wiem, kurde, cwaniaku, dobra.
Na pyrkę.
Dobra.
My się nawalamy.
Chodź tu, chodź tu, Marcel, na pyrkę.
Oni tam się biją, nie wiem co oni robią, widzowie. Stawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i...
E, załatwię cię, Marcel, nie macie tak. Nie macie.
Jeśli, je, ej, je, jeśli zostawicie łapeczkę w górę i subskrypcję, to Oliwier nie zabije Marcela. A jeśli nie zostawicie, to y, Oliwier zabije Marcela, okej, Oliwier?
Dobra, dobra, dojechani będziemy.
A ja, a ja zginę lecąc w niebo.
I chodź na solówkę. Idź na solówkę.
Tego, a ja się zatopię w wodzie.
Dobra, ale Dominik, zapomniałeś o jednym powiedzieć.
Ej, widzieć, widzicie mnie?
Nie?
Widzicie mnie?
Nie?
Ty, ty latasz i
I patrzcie to! Widzowie, co tu się stało?
ja, ja, bo nie, ja chcę to zobaczyć.
Widzowie, wy to widzieliście?
No co ty myślisz? O, jakiś gostek. Klepiemy go! Bu, bu.
Dobra.
Pyrka. Ona pyrka. Ona pyrka.
Aha, ja zginąłem.
Ona pyrka.
Dobra, rozwalimy go.
Eee, czy, o, je, o, jestem koło tego. Jestem już koło tego.
O, Cybertraka zrespił. Dobra, ja się podriftuję.
Co?
Ja się podriftuję.
Ja sobie podrzucę.
Jadę.
A mieliśmy dzisiaj challenge, żeby...
Ja biorę. Ja będę czymś dziwnym.
Ej,
A dzisiaj mamy challenge, żeby okradnąć ten.
samolot.
Tak, samolot.
Ale Marcel, Marcel, jak my go zrobimy, Oliwier, jak my go zrobimy, jak przecież nie mamy karty.
I, i...
Ale to musimy pojechać do tego. Musimy... Niech ktoś z nas pójdzie gliną. Dominik, bądź gliną, a my do ciebie karty.
Nie, ty do, ty do nas, do nas przyjedziesz, my tak.
Przebijamy mu opony! Przebite!
Najlepiej się shotgunem rzuca.
A ja się driftuję.
Teraz Marcelowi przebijamy!
Pijanym kierowcą.
Dobra, widzowie, y, tutaj robimy szalone rzeczy, no dobra. Y, ja tutaj ten samolot y, sobie go wezmę. Y, I startujemy. Znowu lecimy w niebo. Oj, co...
A mogę, a, a mogę cię za, spróbować zatrzymać jakimś samochodem?
No dobra.
Motor.
Ej, ja, ja, ja widzów oprowadzę po mapie. Jak, jak widzicie, widzowie, tutaj mamy... <laughs> Ale fajnie się tym kieruje, widzowie w ogóle. Dobra, Marcel, weźcie, weźcie chwilę, poczekajcie. Ja tutaj widz, ja tutaj ten, pojadę o, do tego driven, do tego bank trucka.
Jakiego banktraka?
No ten, ten, wiesz, ten co mieliśmy obrabować. O, już nie ma go.
Ta łódź?
No to obrabujemy to takie więzienie dla najbardziej, największych kryminalistów, to sobie.
E, dobra.
Nie. W ogóle tutaj jakieś kolorki popatrzę.
Ale wiecie co, musimy ograbować samolot.
Ja sobie tutaj popatrzę kolorki na mojego motora, bo ja mam motor Biedronki.
Marcel, bądź po policjantem, bo ci kartę zabierzemy.
Nie, Dominik niech będzie. Ja jestem zajęty, bo sobie driftuję.
Mar- Marcel jest zajęty, bo se driftuje. Uwaga, ro rozbijemy się! Mm.
Nie, no później to powiem, później. Dobra, ja se patrzę kolorki, no i powiem, że tych kolorków no to tak trochę to nie ma.
Marcel nie ma kolorku.
Tu coś obrabować, bo tak trochę nudno.
Mm.
Okej, coś takiego.
Chyba rozwalimy Marcela, to będzie ciekawe.
Ej,
No
Nie!
Marcel! Marcel! Ej, Marcel, mogę, wziąć, mogę wsiąść na pakę? E, Marcel, chodź, ja chcę wsiąść na pakę z tobą. No, stój!
Marcel, chcę ci dać pieniądze!
Ej, Marcel, Marcel, stój!
Dobra, rozwalamy takie prawo.
Stój, Marcel!
Cie.
Yy, widzowie, yy, bijemy Marcela. Okej, dobra.
Dobra, teraz spadniesz.
Chodźcie tu! Dobra, na piłkę idziemy. Podstawiaj się.
Dobra, yy, widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Jak widzieliście, kupiłem tego, tego, yy, tego, tego kupiłem, yy, stunta chyba.
Dominik, ale my musimy jeszcze zrobić ten, my musimy jeszcze zrobić, jak okradamy tego.
Czego?
Jak okradamy, no wiesz co.
Yy, no nie, kończymy widzowie odcinek, bo no, będzie, be, to będzie was nudzić, jak my będziemy godzinę obrabiać różne rzeczy.
Samolot.
Przez jedną godzinę, no to e, obrabiać różne rzeczy. Dobra, widzowie. Łapeczka w górę, subskrypcja. Żegnam się z wami. Wy się też pożegnajcie.
Dobra, bo tak jak powiedziałem mi Marcel.
No pożegnajcie się.
Do widzenia.
Do widzenia!
No dobra, pa, pa.